Hokyo-ki Mistrz Zen, Uczeń Zen, Zapiski rozmów mistrza Zen Dogena ze swoim mistrzem Dźu-Czingiem. Tłumaczenie i wstęp Wakō Katō i Daizen Victoria, przekład polski Nyogen Nowak, Ewa Mjosin Hadydoń, redakcja wydania drukowanego Magda Teidziun Woronecka, redakcja wydania internetowego Grzegorz Piotrowski, Bunyu maj-czerwiec dwa tysiące dwa, wstęp. Mistrz Zen Dogen, tysiąc dwieście do dwieście pięćdziesiąt trzy. Założyciel tradycji Zen Soto w Japonii przybył do Qin dynastii Song dziewięćset sześćdziesiąt do tysiąc siedemdziesiąt dziewięć na początku maja tysiąc dwieście dwudziestego trzeciego roku. Przypis. Zen Soto w Japonii, tradycja Zen Soto. Nazwa Soto według jednej teorii pochodzi od miejsc Cao Chi, Sokei, gdzie przebywał Hui Neng, Jap Eno sześćset trzydzieści osiem siedemset trzynaście, szósty patriarcha w linii chińskiego Zen i góry Tung, Tozan, gdzie nauczał Liang Che Yokai osiemset siedem osiemset sześćdziesiąt dziewięć. Jednakże według drugiej teorii So pochodzi od nazwy miejsca, na przykład góry Cao, gdzie przebywał uczeń Liang Che, Cao Shan Penchi, Sozan Honjiaku osiemset czterdzieści dziewięćset jeden. Tradycja Soto jest jedną z pięciu gałęzi chińskiego Zen i została wprowadzona do Japonii wraz z powrotem Dogena w tysiąc dwieście dwudziestym siódmym roku. Koniec przypisu. Towarzyszył mu Myozen tysiąc sto cztery do tysiąc dwieście dwadzieścia pięć, główny uczeń zmarłego mistrza Zen Eisaia tysiąc sto czterdzieści jeden do tysiąc dwieście piętnaście. Mimo że Dogen studiował tradycję Zen Rinzai pod kierunkiem Myozena i prawdopodobnie Eisai, a także tradycję Tendai pod kierunkiem opata Koena, ciągle pozostawał duchowo niezaspokojony. Przypis. Tradycja Zen Rinzai. Nazwa pochodzi od jej chińskiego założyciela Lin Chi Hsuan, Japigo Rinzai Gigen osiemset sześćdziesiąt siedem. Stała się ona jedną z pięciu gałęzi chińskiego Chan i została wprowadzona do Japonii przez Eisai w tysiąc sto dziewięćdziesiątym pierwszym. W Japonii zyskała ona popularność wśród klasy feudalnych wojowników, samurajów, których przyciągała między innymi swoją bezpośredniością i zdyscyplinowanym treningiem. Koniec przypisu. Tradycja Tendai, tradycja Zen Rinzai. Nazwa pochodzi od jej chińskiego założyciela Lin Chi Hsuan, Rinzai Gigen, Zemek osiemset sześćdziesiąt siedem. Stała się ona jedną z pięciu gałęzi chińskiego Chan, Zen, i została wprowadzona do Japonii przez Eisai w tysiąc sto dziewięćdziesiątym pierwszym. W Japonii zyskała ona popularność wśród klasy feudalnych wojowników, samurajów, których przyciągała między innymi swoją bezpośredniością i zdyscyplinowanym treningiem.
Koniec przypisu. Dogen żarliwie wierzył, że przyjazd do Chin pozwoli mu znaleźć prawdziwego mistrza, pod kierunkiem którego jego wątpliwości dotyczące Dharmy Bady zostaną w końcu rozwiane. Z niewiadomych powodów Dogen spędził trzy pierwsze miesiące swojego pobytu w Chinach na pokładzie statku. Natomiast Myozen opuścił statek i udał się do klasztoru Qingte na górze Tiantung. Góra Tiantung znajduje się około dwudziestu pięciu mil na wschód od portu Qingjuan-Fu, do którego obydwaj przybyli, dzisiejsze Ningpo w prowincji Zhejiang. To właśnie w klasztorze Qingte około trzydziestu lat wcześniej trenował i otrzymał przekaz dharmy od mistrza Rinzai, Xuan Huaichanga, mistrz Myozena Eisai. Dogen nie przebywał na statku przez cały czas. W swoim dziele Shobogenzo w części Senmen, mycie twarzy, pisze o tym, że odwiedzał różne świątynie w okolicach portu. Zdaje się, że Dogen poświęcił trochę czasu na studiowanie mówionego języka chińskiego. Bez tego nie mogłoby dojść do jednego z pierwszych spotkań z chińskim mnichem Zen, które na Dogenie pozostawiło niezatarte wrażenie. Później Dogen opisał to spotkanie w swojej krótkiej pracy Tenzo Kyokun, instrukcje dla głównego kucharza. Stwierdza on, że pewnego dnia statek odwiedził starszy mnich z okolic klasztoru Ayuwangshan. Mnich ten był głównym kucharzem w klasztorze i pragnął nabyć ta trochę japońskich grzybów. Dogen zwrócił się do niego następującymi słowami. Kiedy opuściłeś klasztor Ayuwangshan? Po południowym posiłku. Jak daleko on się znajduje? Około czternastu mil stąd. Kiedy zamierzasz wrócić? Jak tylko kupię trochę grzybów. Jestem bardzo zadowolony, że mam tę nieoczekiwaną sposobność spotkania cię i rozmawiania z tobą na statku. Pozwól mi służyć tobie, główny mistrzu kuchni. Bardzo mi przykro, ale bez mojego nadzoru jutrzejszy posiłek nie uda się. W tak wielkim klasztorze jak Anyuwangshan jest z pewnością wielu innych mnichów, którzy potrafią przygotować posiłek. Z pewnością dadzą sobie radę bez głównego kucharza. Na starość pełnię funkcję głównego kucharza. Jest to moim treningiem. Jakże mógłbym zostawić ten obowiązek innym? Poza tym, kiedy wychodziłem, nie otrzymałem pozwolenia na nocleg poza klasztorem. Czcigodny panie, dlaczego nie praktykujesz zazen lub nie studiujesz koanów starożytnych mistrzów? Jakiż jest pożytek z tak ciężkiej pracy jako nadzorca kuchni? Słysząc moje uwagi, wybuchnął śmiechem i powiedział: Dobry cudzoziemcze, wydajesz się być ignorantem, jeśli chodzi o prawdziwy trening i znaczenie buddyzmu. Zawstydzony i zdziwiony jego uwagą zapytałem, czym one są?
Jeśli zrozumiesz prawdziwe znaczenie twojego pytania, to uświadomisz sobie prawdziwe znaczenie buddyzmu, odpowiedział. Jednak w tym czasie nie byłem w stanie zrozumieć, co miał na myśli. Dogen nie zrozumiał znaczenia słów głównego kucharza, dopóki nie udał się na górę Tiantung, by przyłączyć się do Myozena. W tym czasie klasztor Qingte składał się z wielkiej liczby budynków świątynnych i trenowało tam ponad pięćset mnichów. Pod przewodnictwem opata Wuchi Liao Pai, mnicha tradycji Linchi, zajmował on trzecią pozycję pomiędzy pięcioma wielkimi klasztorami zen w Chinach. Pomiędzy członkami Sanghi Dogen znalazł wielu poważnych i oddanych mnichów i pogłębił swoje zrozumienie i uznanie dla monastycznego życia zen. W innym ustępie Tenzo Kyokun Dogen opisuje epizod, który wydarzył się w Qingte, dzięki któremu wcześniejsze słowa głównego kucharza trafiły mu do przekonania. Ciekawym jest, że znów dotyczyło to grzybów, lecz tym razem chodziło o ich przygotowanie, a nie kupno. Dogen następująco opisuje, co się zdarzyło. Pewnego dnia udawałem się do pomieszczeń opata mieszczących się wzdłuż wschodniego korytarza klasztoru. Po drodze natknąłem się na starego nadzorcę kuchni, który z odkrytą głową i bambusowym kijem w ręce naprzeciw sali Buddy gorliwie suszył grzyby. Promienie słońca prażyły go tak, że obficie się pocił, ciągle jednak poruszał się tu i tam susząc grzyby. Poruszony tym widokiem zbliżyłem się do niego i zapytałem, jaki jest twój buddyjski wiek? sześćdziesiąt osiem lat. Dlaczego nie każesz suszyć grzybów innym mnichom kucharzom, którzy są pod twoim nadzorem? Oni nie są mną. Jesteś prawdziwie jednym z buddyzmem, ale zastanawia mnie, dlaczego tak ciężko pracujesz w palącym słońcu. Kiedy miałbym to zrobić, jak nie teraz? Nie powiedziałem nic, ale jak szedłem wzdłuż korytarza, pomyślałem sobie, jak ważnym obowiązkiem jest funkcja głównego kucharza. Dzięki temu i poprzednim zdarzeniom Dogen w końcu zrozumiał znaczenie codziennego życia w treningu zen. Zen nie jest tylko praktyką zazen czy studiowaniem powiedzeń starożytnych mistrzów, raczej polega on na wypełnianiu z pełnym oddaniem swoich obowiązków, bez względu na to, jak świeckie mogą się one wydawać. Dalszy wgląd, który Dogen uzyskał, odnosi się do znaczenia kwadratowej szaty kasiaja, kesa, którą zwyczajowo mnisi zen noszą na zewnątrz. W części Shobogenzo zwanej Kesa Kudoku, zasługa Kasiai, opisuje on, jak pewnego ranka na zakończenie zazen mnich, siedzący obok niego położył złożoną kasiaja na głowie i z czcią recytował sutrę dotyczącą jej noszenia. Dogen stwierdza: w tym czasie zostałem wypełniony najgłębszym wzruszeniem i radością, jakiej nigdy nie doświadczyłem. Bezwiednie uroniłem tak wiele łez wdzięczności, że mój kołnierz stał się mokry. Dlaczego?
Dlatego, że chociaż przedtem otwierałem sutr Agama i czytałem wiersz dotyczący kładzenia kasiaja na głowie, nie znałem szczegółów, w jaki sposób powinno się to robić. Widok ten wypełnił mnie wielkim szczęściem. Powiedziałem do siebie. Niestety, kiedy byłem w Japonii, żaden nauczyciel nie powiedział mi o tym, ani żaden z dobrych przyjaciół nie polecił mi tej praktyki. Z przykrością muszę powiedzieć, jak wiele czasu zmarnowałem bezużytecznie. Jak dobrze, że dzięki moim dobrym uczynkom w przeszłości mogę to zobaczyć. Gdybym pozostał w Japonii, czyż mógłbym zobaczyć tego mnicha koło mnie noszącego kasiaję Buddy? Wypełniony tymi uczuciami szczęścia i smutku, wiele płakałem. A następnie uczyniłem ślubowanie. Jakkolwiek niegodny jestem, ze współczucia dla moich rodaków stanę się spadkobiercą buddyzmu, tym, kto właściwie otrzymał prawdziwą drogę i uczyć ich będę dharmy, która została właściwie przekazana przez Buddów i patriarchów razem z Kasiają. Będąc wdzięczny za powyższe wglądy, Dogen nie był jednak bezkrytyczny wobec niektórych aspektów chińskiego zen. Na przykład był on rozczarowany, przekonując się, że chińskim mnichom brakuje wiedzy o podstawowych elementach dobrej higieny. W innym fragmencie Shobogenzo w części Senmen Dogen pisze, że z powodu braku higieny ust zarówno chińscy laicy, jak i mnisi mają bardzo cuchnący oddech. Nawet jeśli znalazłbyś się od nich na dwie lub trzy stopy, mógłbyś poczuć, jak im cuchnie z ust. Było to trudne do zniesienia. Szczególnie na głębszym poziomie niepokoił Dogena ogólnie akceptowany pogląd przez chińskich buddystów zen o wzajemnej zgodności i równorzędności nauk taoizmu i konfucjanizmu z buddyzmem. W części Shobogenzo zwanej Shinzen Biku Mnich w czwartym stadium Dogen bezlitośnie atakuje tych, którzy utrzymują ten pogląd. Pisze on: Obecnie pomiędzy chińskimi mnichami nie istnieje nawet jeden, który jest świadomy, że nauki Konfucjusza i Lao Tzy ustępują Buddzie. Choć jest prawdą, że ci, którzy zwą się potomkami Buddów i patriarchów, są obecnie tak liczni w Chinach jak rośliny ryżu, konopi, bambusa i trzciny, żaden z nich nie zrozumiał, że nauki Buddy przewyższają te dwie ostatnie. Powyższe stwierdzenia nie są jedynymi negatywnymi komentarzami na temat ówczesnego chińskiego zen. W rzeczywistości zebrane razem negatywne aspekty chińskiego zen znacznie przekraczają pozytywne. Nie dziwi więc, że wraz z upływem czasu Dogen stawał się coraz bardziej niezadowolony ze swojego treningu w Chingte. W końcu śmierć opata Wuchi jesienią tysiąc dwieście dwudziestego czwartego roku pozbawiła go ostatnich związków z klasztorem. Ciągle mając nadzieję znalezienia tego, co było jego pierwotnym celem poszukiwań, prawdziwego mistrza, Dogen udał się na pielgrzymkę po Chinach do innych wiodących klasztorów zen. Jednym z pierwszych miejsc, które odwiedził, była najsławniejsza instytucja w całych Chinach, klasztor Wanshou na górze Qing.
Położony tuż obok stolicy południowej dynastii Sanglin An, klasztor ten pod przewodnictwem Cheweng Zhuzhen, mistrza tradycji Linchi, posiadał ponad tysiąc trenujących mnichów. Jednak nawet tutaj Dogen nie znalazł tego, co poszukiwał i wkrótce odwiedził on różne inne świątynie na wschód i południe od Linan wraz ze świątynią Wannian na górze Tiantung. Jednakże w końcu swojej sześciomiesięcznej podróży nie był bliżej swego celu znalezienia prawdziwego mistrza niż przedtem. Głęboko rozczarowany Dogen poważnie zastanawiał się, czy nie porzucić swych poszukiwań i powrócić do Japonii. Jednakże dotarły do niego wiadomości, że nowy i wielce szanowny mistrz tradycji Cao Soto został wyznaczony opatem jego starego klasztoru na górze Tiantung. Tym nowym opatem nie był nikt inny niż Changweng Juqing, znany później jako Tiantung Juqing, Tendon Jojio, tysiąc sto sześćdziesiąt trzy do tysiąc dwieście dwadzieścia osiem. Dogen w części Shobogenzo zwanej Gyoji, niekończący się trening, tak opisał później przeszłość i charakter nowego opata. Mój nieżyjący mistrz opat Juqing pochodził z Yue. W wieku dziewiętnastu lat porzucił scholastyczny buddyzm, by oddać się treningowi drogi. Nawet gdy miał sześćdziesiątkę, praktykował z wytężonym wysiłkiem. Chociaż cesarz Ningcung ofiarował mu purpurowa szatę i tytuł mistrza Zen Chan Shih, on nie przyjął jej i wysłał cesarzowi list z odmową. Ten nadzwyczajny czyn zyskał mu szacunek mnichów i był podziwiany przez wszystkich uczonych ludzi. Cesarz, będąc pod głębokim wrażeniem, uhonorował go herbatą. Ci, którzy słyszeli o jego czynie, chwalili to jako działanie bez precedensu. Mój zmarły mistrz zwykł mówić: od czasu, gdy miałem lat dziewiętnaście, odwiedziłem wiele klasztorów w poszukiwaniu buddyzmu, ale nie mogłem znaleźć prawdziwego mistrza. W tym czasie nie przeszedł ani jeden dzień czy noc, żebym nie praktykował zazen siedząc na poduszce medytacyjnej. Nawet przedtem, gdy zostałem głównym mnichem tej świątyni Chingte, nie rozmawiałem z nikim z mojej rodzinnej wioski w obawie, że mógłbym zmarnować chwilę czasu. Przebywałem zawsze w sali medytacyjnej świątyni, w której mieszkałem, nigdy nie wchodząc do cudzych pustelni czy dormitoriów, nie wspominając o udawaniu się na przyjemne podróże w góry, nad jeziora i tak dalej. Nie tylko praktykowałem zazen w wyznaczonym czasie w sali medytacyjnej, lecz także czyniłem to kiedykolwiek i gdziekolwiek to było możliwe. Na piętrach budynków świątynnych, pod skałami lub innych odludnych miejscach, zawsze nosząc poduszkę ukrytą w rękawie mojej szaty. Moim zamiarem było siedzieć tak silnie, żeby poduszka rozpadła się na strzępy. Było to moim jedynym pragnieniem. W rezultacie moje pośladki jątrzyły się, powodując hemoroidy, ale lubiłem zazen jeszcze bardziej.
Nareszcie więc pojawił się mistrz, któremu Dogen mógł w pełni zaufać. Człowiek, który zarówno swoimi słowami, jak i czynami ukazywał prawdziwą dharmę. Nic więc dziwnego, że Dogen nie chciał ryzykować zapomnienia jakiejkolwiek instrukcji, którą mógł otrzymać od tak prawdziwie oświeconego mistrza jak Dźu-Czing. Dlatego też zaczął prowadzić zapiski rozmów ze swoim nowym mistrzem. Zapiski te z Hokyo-ki. Ki oznacza zapiski, a Hokyo jest nazwą okresu rządów w Chinach. tysiąc dwieście dwadzieścia pięć do tysiąc dwadzieścia siedem, w którym to okresie odbyły się te rozmowy. Dopiero po śmierci Dogena w tysiąc dwieście pięćdziesiątym czwartym roku zapiski te zostały znalezione wśród jego osobistych rzeczy. To właśnie Koun Edzio tysiąc sto dziewięćdziesiąt osiem do dwieście dziesięć, główny uczeń i następca, dokonał tego odkrycia. On również wydał manuskrypt i sporządził pierwszą kopię. Fakt, że Dogen najwyraźniej nie zamierzał opublikować Hokyo-ki, nie umniejsza jego znaczenia. Wręcz przeciwnie, w pewien sposób podnosi to jego wagę, bo dostarcza zarówno szczerego i otwartego spojrzenia w osobowości i myśli Dźu-Czinga i Dogena, a także żywo kreśli intymny związek pomiędzy mistrzem a uczniem w tradycji Zen Soto. Związek, jak powinno to być zauważone, znacząco różniący się od tego, który można znaleźć w tradycji Zen Rinzai. Niektóre z rozmów zawartych w Hokyo-ki dotyczą względnie prostych tematów, takich na przykład czy obci powinni trzymać koty jako swoje ulubione zwierzęta, inne dotyczą obyczajów i znaczenia zazen. Jeszcze inne omawiają istotę samego oświecenia. Jeden, chociaż czasami nie są one powiązane ze sobą i stanowczo niekompletne, to jednak rozmowy te w całości opisują istotę praktyki Zen Soto, którą trudno znaleźć gdzie indziej.